Witam Was, ziomeczki, bardzo serdecznie, z tej strony NikoS. Dziś, jak widzicie, jesteśmy w grze P S piętnaście, którą go zobaczyłem wczoraj na Steamie i pobrałem sobie demóweczkę, żeby sprawdzić, jak to wszystko wygląda. Eee, no to i wy również przekonacie się, czy o, warto jest posiadać, eee, tego oto P S a. Jak widzicie na zdjęciu w P S ie mamy Stadion Narodowy, lecz w języku języka polskiego oczywiście nie ma. Więc wybieramy angielski. Mm. I polskiego zespołu żadnego też nie ma. No więc tak, wybierzemy dwa zespoły najmocniejsze. Mamy siedem drużyn do wyboru. Napoli, Athletic, Juventus, Bayern, Barcelona, Madryt, Atletico Madryt i Real Madryt. Więc zagramy mecz Real Madryt kontra F C Barcelona. Zagram Realem. Nie to, żebym wolał Real czy Barcelona, po prostu tak o, wybrałem. Więc zagrajmy, zobaczymy. Okej, okej, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, co jest? Gramy. Troszkę są klawisze inaczej, nie da się przestawić. I troszkę mnie to boli. Bo przyzwyczajony jestem, o. O. Strzelaj, strzelaj! O, skubany, dobry jest, dobry jest. Bale. Gareth Bale, Gareth Bale. No, ale miesza, ale miesza. No niesamowity. Podanie, ależ fatalne podanie. Wyrzut. Iniesta przy piłce. Pepe, dawaj Pepe, nie, nie Pepe. Ramos. Uderza! Aj, obok bramki Casillasa. Casillas jest jak mur. Ceglany, nic nie przepuści. Chyba że go zmieciesz z bramki, wtedy być może. Lekki wykop, ależ niedokładny. Co tu się dzieje? Wślizg, wślizg, wślizg! No! Mało bramko, Lionel Messi buduje. Nie, żebym się cieszył z jego nietrafienia, bo to jednak bardzo dobry zawodnik, ale w tym wypadku, kiedy ja gram naprzeciwko niemu, to cieszę się i to bardzo. Choć, kurczę, no nie umiem grać tymi innymi klawiszami, no. Źle mi się, ciężko mi się gra. Wychodź, wychodź.
O, chciałem podać, ale dobra. No, co on robi? No, niesamowicie źle gram. Grałem w, ani w P S, ani w FIFA już ze dwa lata. Także mam lekkie braki, ale no nie. Grałem wczoraj raz, to trafiłem jedną bramkę, ale przegrałem dwa jeden. I bramka, niestety. Jak się mogło to stać? Lionel Messi doprowadził do tego, że łzy płyną mi po policzkach i jestem bardzo smutny z tego powodu, że przegrywam. No ale cóż, niestety. Takie prawa piłki nożnej, że raz się wygrywa, raz się przegrywa. Ej, nie, oddaj, nie dajemy piłki za darmo. Uwaga. Benzema, Benzema, bardzo pięknie. Benzema teraz trochę tańsza, więc powinien trafić bramkę. Biegnie Benzema, przytrzymuje ładnie, bardzo ładnie. Będzie strzelał. O nie, co on zrobił? Myślałem, że on podkręci to jak Zinedine Zidane, że piłka poleci takim pięknym bananem i wejdzie na długi słupek. No, ale niestety tak się nie stało. Dobrze, pięknie. Gdzie my tu mamy jakiegoś zawodnika? Okej, tutaj. Wychodzi, będzie ślizg. Nie, czyste odebranie. No nie, nie jest tak. Jest, mamy, jest. Dawaj tam. Kurde mać, znaczy się. Bardzo ładnie. Idzie, idzie na wślizg. Czułem, czuję to w kościach, że będzie zaraz wślizg, ale nic takiego nie miało miejsca. Teraz będzie wślizg, nie trafia. Piłkę, znaczy się w nogi rywala. Zatrzymać za wszelką cenę. Cross. Alves. Przy piłce. Odbiera mu Alonso. Xabi Alonso to jest wyśmienity zawodnik, ale tam miesza. No co on robi? Oj, rzut wolny. Musi być żółta kartka. Albo nawet czerwona. Wywalić z boiska. Dziękuję ci, sędzio. Nieładnie tak mnie faul-, faulować. Widzisz, że ja miałem przerwę długą od gry, a ty od razu faulem próbujesz rozwiązać problemy. Nic ci to nie da. O, jakieś ustawienia. W ogóle jak tu coś się robi? Nie mam pojęcia. Ale będziemy uderzać. O Jezu. Ale uderzył nieco. Poprzeczka, widzieliście to? I nie trafia. Z połowy boiska uderzyłem w poprzeczkę. O nie. Gdyby to weszło, to by był, nie wiem, hit internetu. Byłbym znany na całym świecie po tej bramce.
I nietrafiony ślizg. Teoretycznie w piłkę, ale mogło być w nogi. Wczoraj grałem, dostałem trzy czerwone kartki, co nie bardzo poprawiło mi gry, skoro już nie miałem komu podawać prawie. No ale dobrze, grajmy dalej. Przejęcie piłki. Pepe. Nie, co ja mówię, że Pepe, Marcelo. O nie. Alonso, Alonso. Xabi Alonso. Dobrze. Kroos, ale drybluje. No ten zawodnik, co on ma? Po kim on to odziedziczył? Czy po dziadku? Prawdopodobnie tak. Benzema. Karim Benzema. Uwaga. Druga szansa. Przechodzi, ależ przechodzi wspaniale. To, no nie, stracił. I wślizg. Nie było nic. Czyste wejście, czyste wejście. Jednak nie. Nie. Koniec pierwszej połowy. No, niestety przegrywamy. Kto by się spodziewał takiego obrotu sprawy? Finał Ligi Mistrzów albo czegoś tam innego. Okej, druga połowa. I zaczynamy. Odpocząłem troszkę. I uwaga. Kroos, Kroos tam gdzieś czai się jak pantera na swą ofiarę. Dobrze. Rodriguez. Rodriguez, Rodriguez. Jest, Marcelo, Marcelo, odbierz piłkę, Marcelo. Nie zastanawiaj się. Rzut karny. No niestety. I pewnie czerwona kartka, tak się to skończy. Nie, żółta. Sergio Ramos. No Ramos, kto by się spodziewał takiej nie do... Jak to powiedzieć? Yy... Nie sprawiedliwości? Nie, nie, nie. Ale zobaczmy, rzut karny. Obroni to. Obroni! Poprzeczka! Nie ma bramki, noż. Proszę państwa. Co się dzieje? Obronił to. Jak można zmarnować taką sytuację? Sam na sam z bramkarzem i trafiać w poprzeczkę? To jest niewybaczalny błąd. Jak to powiedział kiedyś pewien komentator, niewykorzystane sytuacje lubią się mścić. Uwaga. Biegnie. Rodriguez. Teraz kto? Benzema. Karim Benzema przejął to. Jakaż sytuacja, no co on zrobił? Karim Benzema nie dobiegnie, nie dobiegnie tam do końca. Czy wydrybluje wszystkich i sam siebie? Uwaga, będzie strzelał, strzela. Nie ma bramki, no jak to się stało, proszę państwa? No niesamowity. Ten zawodnik tak się uwolnił, tak przyszykował sobie nogę do strzału, przełożył z lewej na prawą, uderzył, no i nie trafił w bramkę. No co to się dzieje z tym zawodnikiem? Czy on był u kowala z nogą, żeby naprostować? Chyba nie.
Uwaga, kto tam? Ramos. Ramos będzie ślizg, nie trafia. Uwaga. Broń to! No nie. Suarez. Trafia bramkę na dwa do zera i Real Madryt na kolanach. No niestety. Czy Real się jeszcze podniesie, czy zdoła się podnieść po dwóch bramkach do wygranej? Po-, potrzebuje trzech bramek. To jest bardzo ciężko, zważywszy na to, że yy, ostatnio Real grał dwa lata temu. Mówię o sobie, żeby ktoś nie pomyślał, że to jednak może być prawda. Podanie bardzo perfekcyjne. Do Kroosa prosto pod nogi, ale no co ten Kroos robi? Czemu nie jedzie na Kroosie? Uwaga, Pepe. Pepe, no nic. Pepe zapuścił włosy. Nie wygląda już tak zabójczo jak kiedyś. Uwaga, uwaga, ich. Czyżby out mój? Nie, nie, rywala. Bale tam szaleje, biega, ale Bale nic mu to nie dało. Ależ ślizg tam, ale nietrafiony. No co ten zawodnik, ale on ma siły. Podanie, bardzo perfekcyjne pod nogi. Kroos już ledwo zipie. Ten chłopak już będzie musiał sobie zrobić półroczną przerwę, żeby dojść do formy po tym meczu. Ależ przejście! Udało się? Nie udało się, no. Byłoby to piękna akcja na trafienie pierwszego gola. I żeby była szansa na wyrównanie. No nie. Czy ten sędzia jest przekupiony? Wygląda na to, że tak. Bardzo piękne wybicie, bardzo sprawne do swojego partnera klubowego. Tam była chyba nakładka, ale sędzia, jak już mówiłem wcześniej, był przekupiony, więc nie zrobiło to na nim większego wrażenia. Dośrodkowanie i nic. Spalona próba. Podaj dobrze. Casillas. Kultowej sławy bramkarz. Nie skłamę, jeżeli powiem, że to najlepszy bramkarz na świecie. Uwaga, uwaga. Neymar, Neymar, szaleje, szaleje Neymar. No, mało brakło. Ten młody chłopak umie przymierzyć i rąbnąć taką petardę, że Casillas mógłby się znaleźć za stadionem. I to słowa na pewno nie na wyrost. Bardzo dobrze, bardzo ładne zagranie. Chociaż trafić jedną bramkę, żeby nie było żadnego wstydu. Kroos. I będzie podał bardzo ładne podanie. Ronaldo i uderza! Gol!
Ronaldo! Number seven! Bardzo ładny gol. Jak już mówiłem, przydałaby się jedna bramka i to się właśnie stało. Ale ty, Ronaldo, jesteś podobny do siebie. Włożyli w ciebie chyba sporo pracy, żeby, żebyś wyglądał tak, jak wyglądasz. Już widziałem to. W końcu ja trafiłem, więc nie muszę oglądać powtórki. Super. I lecimy. Jeszcze jedna bramka. Ależ przyjął, ależ bardzo, ale nie, tam był faul. Ale sędzia nie reaguje. I teraz będzie reakcja pewnie, bo ja faulowałem. Oczywiście. Tak jak mówiłem, sędzia ma tutaj dużą rolę. Ale tą rolę odgrywa tylko na przekór mnie. Dlatego sądzę, że zwycięstwa w tym meczu nie będzie. I to nie przez to, że nie umiem grać, tylko przez to, że sędzia był po jednej stronie, a do drugiej odwrócił się plecami. I co będzie dobrze? Przejęcie piłki. Rodriguez. Bardzo ładnie minął tam swojego rywala. Ależ kręci, ależ zwodzi. Bardzo ładnie potem Benzema do Ronaldo. Ronaldo wychodzi na czystą pozycję. I nic z tego. Brawo, był szybszy. Bardzo ładne przejęcie. I od razu odegranie do swojego partnera Rodriguez. Podanie na... nie wiem gdzie. Strzelaj! Nie, nic z tego. Uderza! No kurde mać. Przepraszam bardzo za te nerwy, ale wiecie, to jest Liga Mistrzów, finał Ligi Mistrzów. Kręcił, tam kręcił, nie ukręcił. Koniec meczu, no niestety F C Barcelona wygrywa z Realem Madryt dwa do jednego po bardzo jednym jednostronnym spotkaniu. Sędzia był przekupiony, niestety Real nic na to nie mógł poradzić. Cóż, mogę powiedzieć. Co do samej, samego P E S-a, bardzo mi się podoba stworzenie tej gry. Zawodnicy są bardzo żywi. Trybuny, jak to we wcześniejszych w P E S-ach, fifach, mają swoje niedociągłości. Najbardziej rzuca mi się w oczy to, że po straconym golu czy trafionym golu na przykład cały stadion bliźniaków, czyli takich samych ludzi, na przykład ubionych, ubranych na biało koszulki, wstaje i zaczyna na przykład klaskać czy coś takiego. Denerwuje mnie to, bo mogliby zrobić to jakoś inaczej, żeby nie było tych bliźniaków, bo to jest takie jednak sztuczne. To mnie denerwuje, ale nie mogę się do tego przyczepić bardzo, bo tak było wcześniej, tak było zawsze i tak będzie do tej pory.
Chyba że w innych się to zmieni, no ale y, ogólnie P S A oceniam na bardzo wysoko. Bardzo mi się podoba cała, cała gra. Y, bardzo przyjemnie się gra. Y, jak będę miał pełną wersję y, oryginalną, to wtedy mogę coś więcej powiedzieć, bo to jest jednak demówka. Klawiszy nie mogę, nie można przestawić, nie da się żadnych driblingów. Y, także cóż, jeżeli się podobało, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, napiszcie coś pod filmem, jeżeli chcecie wesprzeć mnie w tym, aby więcej ludzi mnie oglądało i więcej osób wiedziało o tym, że istnieje, to możecie udostępnić mój film gdzieś na Facebooku, czy tam na naszej klasie, jeżeli jeszcze ją macie w ogóle. To tyle w tym filmie. Trzymajcie się, ziomeczki, pozdrawiam i piona!